Dzisiaj trochę wieczorową porą, ale po to, żeby, mam nadzieję, jak u nas tutaj na Warmii, że dżdżysto, że chłodno, że ciemno, tak i pewnie w większości Polski, chociaż nie tylko, bo mam wrażenie, że te słowa gdzieś mogą polecieć trochę i do słonecznej Italii, nie tylko. Ale chcę trochę takiego ciepła słowa i takiego światła przesłać z dzisiejszej liturgii. W księdze Izajasza w pierwszym czytaniu dzisiaj mnie zatrzymuje takie słowo, gdzie Jezus, kształtując Izraela, zdradzając go, przeznacza go do służby, żeby był sługą, ale sługą dla nawrócenia. I to mnie dzisiaj zaprasza to słowo, żeby w swojej takiej codzienności zrewidować to. Zeszły tydzień mam jakby pod lupą, a przede mną jakby plasuje się kalendarz nowego tygodnia. I nie to, co jest stałym punktem programu, gdzie wiem, co będę robił, czy co mam gdzieś tam w kajet wpisane, ale to, co mnie zaskoczyło w takich po prostu sytuacjach, gdzie mnie Bóg postawił jako Jacka Szewczyka, jako salezjanina, jako kapłana, w tym okresie nie tylko kolędowym, ale i pogrzebowym niestety, i różnych innych towarzyszeń jakby w życiu ludzi. Na ile byłem sługą, ale takim, który prowadzi do nawrócenia. Sługą nie w tym sensie takim pejoratywnym, negatywnym, tak, że ktoś ze mnie zrobił niewolnika, bo często tak się taki jakby synonim równości, nie? Jakby, nie jakby tylko wprost zestawia, że jak ktoś jest sługą czyimś, no to, że jest ubezwłasnowolniony i musi na swojego pana, na swoją panią pracować w różnych odsłonach, to jakby mamy. Czasami nawet w rodzinach, małżeństwach, gdziekolwiek indziej. Natomiast tutaj mnie to słowo dotyka, jakby zaprasza mnie do tego, żeby zobaczyć, czy jestem w stanie posłużyć. W tym miejscu, gdzie mnie Bóg pośle, pozwie w tym tygodniu, gdzie mnie tak postawi w może niespodziewany sposób, czy będę w stanie służyć komuś bezinteresownie, bo służyć według Jezusa to jest służba do krzyża, czy przez krzyż. W tym sensie, że muszę umrzeć, ze swojego zabrać, swoje stracić, swoje gdzieś tam poświęcić, żeby móc komuś posłużyć. I do tego jeszcze jakby w taki miłosierny sposób, czyli być może osobie, która ode mnie tego nie ma prawa oczekiwać, która na to nie zasługuje w moim rozumieniu, czy mojego umysłu, czy serca, czy jakichś tam ludzkich, czy braku czasu. Wszystkie dane możemy sobie pod to podstawiać. I że Bóg mnie wybiera do tego, żebym służył dla nawrócenia kogoś. I, i tu czasami jakby mniej teorii, mniej deklaracji, a więcej decyzji, że bardziej kogoś możemy przekonać świadectwem życia, bo tym został przekonany też Jan. Jan dzisiaj też zaświadcza, czyli świadczy o Baranku Bożym, o Jezusie, którego spotyka nad brzegiem Jordanu, że to jest właśnie ten, ten, którego nie znałem, ale to jest ten. Do tego za chwilę jeszcze wrócę.
Tam jest jeszcze jeden moment w tej księdze Izajasza, że powołuje cię nie tylko do tego, żebyś był, była sługą, służebnicą dla nawrócenia, ale dalej chcę dla ciebie więcej. Chcę, żebyś był jak światło, żebyś był światłością dla pogan, żebyś poszedł do tych na krańce ziemi. I teraz te dwa miejsca. Pierwsze to, żebym poszedł ze światłem, ale nie swoim. Ja celowo dzisiaj jakby usiadłem sobie przy tym kominku, grzeję sobie głowę po całym dniu yy, też posługiwania w różnych odsłonach, w różnych rozmowach. Czasami grzeje się telefon z różnymi sprawami ludzkimi, nie tylko stąd, ale i zewsząd. I to nie tylko dla pochwały, żeby co to ja tam nie mam, z kim nie gadam, tylko po prostu dzisiaj w tej, wydawałoby się, skończonej izolacji, tak technicznie czy tak teoretycznie, to cały czas jakby potrzebujemy nadrabiać czy uzupełniać te przestrzenie towarzyszenia też sobie. I, i to ciepło, i to światło w relacjach, ale nie tylko przez naszą taką ludzką obecność, czy przez takie ludzkie kontakty, tylko jakoś tam podtrzymywane, czy wdmuchane, żeby tylko nie dogasło, czy jakiś tam kawałek drewna telefonicznego, mailowego, zakupowego, prezentowego trzeba wrzucić, żeby to na chwilę jeszcze się utrzymywało w jakimś tam żarze. Tylko tutaj mamy iść, bo to prędzej czy później się skończy i to prędzej czy później nie wystarczy, to prędzej czy później będzie chciało więcej tego materiału, żeby to utrzymać czy z jednej, czy z drugiej strony relacji. A tu chodzi o to, żeby nie pójść ze swoim y, światłem, bo ono prędzej czy później zostanie zdmuchnięte, zostanie jakby przykryte, zostanie stłamszone gdzieś tam, ono zgaśnie, zejdzie. Y, tylko pójść z jego światłem. Co do światła dzisiaj, to też przypomina mi się y, przestrzeń poprzedniego y, tygodnia, czyli tej liturgii słowa, gdzie była mowa o chrzcie pańskim. I skoro chrzest, to zawsze jest ten płomień, który towarzyszy nam przy chrzcie i ten sam płomień towarzyszy nam, kiedy odchodzimy. Przez taki symbol, kiedy chrzestny odpala od tego dużego paschału, tak się nazywa ta świeca, którą potem jeszcze w Wielkanoc specjalnym takim hymnem ośpiewujemy, tak można by nazwać. Tam śpiewamy w tym hymnie, w tak zwanym egzultecie, że to jest praca pszczeliego, pszczo, pszczelego roju, który ten wosk jakby buduje po to, że my się wypalamy też w swoim życiu jak ta świeca, ale tą świecę też zanurzamy w wodzie, która potem będzie też w Wielką Sobotę przeznaczona do chrztu. Część ludzi praktycznie z niej korzysta też do poświęceń w czasie kolędy chociażby, która trwa. Ale że to jedno przenika drugie i jakby ten moment chrztu to jest też zapalenie w nas wiary i jeżeli się nie dba o ten kominek wiary, tak można powiedzieć, to bardzo szybko jest ją ugasić. Nie tylko odpowiedzialność jest naszych chrzestnych, czy jesteś chrzestną, czy jesteś chrzestnym, czy matką, czy ojcem i przyrzekałeś Bogu jakby publicznie we wspólnocie, że będziesz przy swoim dziecku jakby podpalać i utrzymywać ten ogień wiary.
No ale do pewnego momentu masz, nie wiem, siedemnaście, dziewiętnaście lat na to wpływ. Potem już używają rozumu i wybierają sami, tutaj nie ma co palców w to pakować, bo czasami będzie przedziwny, przeciwny oddźwięk, jakby sprężyna pójdzie w drugą stronę. Ale chodzi o to, do tych, wśród których żyjesz. Może już jutro pójdziesz do pracy, w środowisko, które ma więcej ciemności niż światła. Na zewnątrz może będzie się paliło trochę ledów, nie wiem, w biurze, w pracy, na hali, w warsztacie, gdziekolwiek indziej, ale w środku będzie ciemność. Że wśród ludzi jest teraz potężna ciemność, ja przynajmniej tego doświadczam, braku perspektyw, rozwiązania, nachodzą czarne chmury, jak to będzie z przyszłością, nie wszyscy chcemy za daleko patrzeć, jak to będzie, żeby tylko krótszy okres czasu jakoś przeżyć dzień, tydzień do miesiąca, jakby w, w tych skalach dzisiaj zaczynamy funkcjonować. Ale chodzi o to, że możemy nieść ze sobą tego, którego przyjęliśmy być może dzisiaj w Komunii Świętej. Że, że on, jeżeli dasz wiarę temu, że On jest światłem, który nigdy nie gaśnie i że to On ma pełne słowo prawdy i że to On ma pełną nadzieję wtedy, kiedy nadzieja gaśnie i że w tym białym kawałku chleba przyjętym z wiarą, który przez chwilę czyni z ciebie monstrancję, czyli że niesiesz żywego Boga do swojego domu po tej mszy świętej, dopóki się nie strawi w żołądku przez jakieś piętnaście dwadzieścia minut naturalną koleją rzeczy, to jesteś cały czas niosącym światło, niosącą światło. I to jest dla mnie pytanie, czy my za tym słowem, czy ja za tym słowem w tym tygodniu chcę pójść? Czy jest taka moja decyzja, że jeżeli Bóg mi daje światło z tej Eucharystii, w której dzisiaj jakby uczestniczyłem, ja akurat kilka razy, to czy, czy ja odważę się zanieść nie do swoich, gdzie tam każdy przy jakimś swoim kominku siedzi wiary, że każdy jakieś tam ognisko swoje ma i skrupulatnie go broni i opuszcza żaluzję, żeby tam nikt się w prywatne sprawy wiary nie mieszał. Albo w drugą stronę, że ktoś sobie nie życzy. Tylko jesteśmy powołani do tego, żeby pójść w tym tygodniu, bo na ten tydzień mamy to słowo, w te miejsca, gdzie być może nie chcemy. Tak jak usłyszał święty Paweł czy Piotr, już teraz nie pomnę, no przepaszę cię i pójdziesz tam, gdzie nie chcesz. I, i dam ci wiarę, dam ci, wyposażę cię we wszystko, co ci jest potrzebne, żeby ci tam nie zgasło. Nawet cię będziemy próbować zdmuchnąć z całej siły, ale jak wataha się jakby ludzi zgromadzi, żeby tą ciemnością zatkać twoje światło, to to nie jest twoje światło. To jest światło z Ducha Świętego. I dzisiaj w Duchu Świętym widzimy, jak Jezus przyjmuje chrzest, że oprócz tego elementu wody, który jest czasami w stanie zagasić pewne rzeczy, ale też obmywa, wypłukuje, wyczyszcza jakby ten fundament, na którym ma wylądować na tym ciele obmytym, zanurzonym też w wodzie chrztu, gdzie Jezus wchodzi i natychmiast wychodzi, żeby tylko przesączyć to wszystko, co ludzie zmyli z siebie, uświęcić to, zamknąć, odłożyć. Od tego mamy sakrament pokuty i pojednania. I ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I potem, żeby na tym wylądował Duch Święty, żeby ta, jakby, tak jak jest namaszczenie, że oliwa Ducha Świętego ma się rozlać, rozlać się po całym ciele i przenikać do samego spodu, przechodząc przez każdą tkankę serca. I oto w tym tygodniu też mam takie przeświadczenie w sercu, że trzeba nam się modlić.
Że proszę Ciebie, droga siostro, proszę Ciebie, drogi bracie, żebyś się modlił o Ducha Świętego, tak jak najprościej się tylko darzy. Duchu Święty, dzisiaj zaczynam z Tobą dzień. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Duchu Święty, jadę do pracy, idę teraz do pracy. Przeprowadź mnie przez ten dzień. Duchu Święty, dzisiaj mam trudne spotkanie. No to Tobie je oddaję. Duchu Święty, dzisiaj mi się nie chce wracać do domu. No to Tobie oddaję ten powrót, Tobie oddaję ten mój dom. Duchu Święty, nie, muszę iść do szkoły. Czy jako uczeń, student, nie wiem, na uczelnię, nauczyciel, ktokolwiek. No, fatalnie, nie mam nastroju, jakby to mnie nie, no ciężko mi się, no, czołgam się. No to Duchu Święty to czołga się razem ze mną, jakby bądź tym światłem we mnie. I Duch Święty to nie jest tylko światło i ciepło, ale to jest moc, to jest moc całej Trójcy. Więc i Ojciec, i Syn, i Duch Święty razem uderzają trzy w jednym. Jakby to jest taka synergia Bożej mocy, która ma moc tam wejść, gdzie wydaje ci się, że już kapitulujesz, gdzie wszystko gaśnie, gdzie nie widać światła na horyzoncie, gdzie w ogóle w temacie nie widać być może rozwiązania, ale również w tych miejscach, gdzie się czujesz dobrze, gdzie dla umocnienia. I może cię Bóg w tym tygodniu potraktuje jako swoje narzędzie, jeśli mu pozwolisz, bo zawsze jest dżentelmenem i pyta, jeśli chcesz, to poślę cię tam, gdzie zobaczysz cuda, że zaniesiesz tam może mały podpłomyk tylko, taki żarzący się tam w dłoni, jak to mamy takie małe podgrzewacze. I to wystarczy dla kogoś, nawet sobie nie zdajesz z tego sprawy. Może Bóg ci to dopiero po latach jakby gdzieś pokaże przez jakiś list, ktoś, któryś, ktoś ci napisze, że może dopiero na sądzie jakby Bóg nam odsłoni to, że w tym momencie, gdzie się pojawiłeś z takim swoim słowem, z takim swoim gestem, z takim swoim zachowaniem, z taką swoją bezinteresownością, to przez to przeszedł Duch Święty, skorzystał z twoich predyspozycji i, i tam przyszedł z zapaleniem miłości, tam przyszedł z zapaleniem światła. Tam przyszedł tak naprawdę z nadzieją, z nadzieją i z miłością. I takich nie tylko ludzkich odruchów, ale takich bożych odruchów życzę Ci jak najwięcej w tym tygodniu, żeby Ci to słowo napominało, żeby Ci to słowo przynaglało, żeby Ci to słowo nie dawało spokoju, że Bóg Cię dzisiaj posyła do tych ludzi, z którymi żyjesz, do tych ludzi, z którymi pracujesz, nie gdzieś tam na wycieczkę all inclusive, nie gdzieś tam do ludzi, którzy są jakby nieznani, a może na chodniku, na przystanku coś się wydarzy, może gdzieś tam w poczekalni do lekarza, może gdzieś na sorze, nie wiem, gdzie jeszcze indziej, tak? Żeby do, u mechanika, możemy sobie teraz wymyślać, tak? Że bądź taki uważny i uważna, taki baczny na takie proste, codzienne sprawy, gdzie cię Bóg wykorzysta do tego, żeby otworzyć może czasami serce, otworzyć usta, czasami nie trzeba gęby otwierać, tylko po prostu w jakiś sposób pobyć przy kimś, kto okaże się, że tego światła paradoksalnie wydaje się, że nie potrzebuje, a właśnie najbardziej potrzebuje. Ja jestem o tym potężnie przekonany, że dzisiaj ludzie najbardziej z tego, co potrzebują w życiu, to jest światło. Światło nie tylko, żeby widzieć w ciemności, ale światło do serca. Żeby się nie dać wypalić, żeby się nie dać przepalić, żeby nie skreślić samego siebie, samej siebie, żeby nie zagasić, żeby się po prostu nie poddać. Żeby się nie poddać.
I dzisiaj ten Jan Chrzciciel, który, ta rzecz jeszcze mnie dotknęła przed chwilą, yy, który jak widzi tego wychodzącego z tłumu nad brzegiem jego roboty, przyszedł mu po prostu do warsztatu, do tego, gdzie on codziennie robi i pracuje, przyszedł mu Jezus i mówi, to ochrzcij mnie. I tam się przepychają, to nie jest w dzisiejszym odcinku, tylko w poprzednim, to nie ja ciebie, to ty mnie, ale nie, to daj spokój i tak dalej. To dzisiaj jest, że nie znałem go. On dwa razy powtarza taki refren. Nie znałem go, ale to jest ten, który będzie chrzcił Duchem Świętym. Nie znałem go, ale ten, który mnie posłał, powiedział, że ten, nad którym zobaczę Ducha Świętego zstępującego na niego i pozostającego na nim, to jest ten. I tu jest taka ciekawostka, dzisiaj od jednego kapłana usłyszałem też, który komentował to słowo. I, i to mnie gdzieś tam urzekło, to mnie też zatrzymało, że to, że on nie znał, to nie zatrzymało go, nie, to nie znam, to nie wiem, nie wiem, nie znam się, nie pomogę, to nie, to, to nie dla mnie. Ale on miał otwarty umysł i otwarte serce zarazem, że to, że nie znał, to znaczy, że pozna. I zobaczcie, że wszyscy, i zobacz, że tam trzysta osób naraz nie krzyknęło, tak, widzimy zstępującego Ducha Świętego, tylko sam Janek o tym mówi. Sam tylko jeden Janek, że tylko on zobaczył oczyma wiary tego Ducha Świętego, który zstępuje na Jezusa. Tylko on, bo otworzył. Mówi, to, że nie znam, to nie znaczy, że nie chcę poznać. I módlmy Ducha Świętego, prośmy Go, ubłagajmy Go dla siebie, uproś Go dla siebie, żeby mi otworzył to, czego nie znam. Że jak nie znam Jezusa, to się to nie ma co cykać za przeproszeniem. To, że chodzę do kościoła trzydzieści pięćdziesiąt lat i, i wypełniam jakieś rytuały religijne, to nie musi się wiązać z tym, że ja znam Jezusa. I to, to żaden wstyd, przyznacie. No, no nie znam jako nawet ksiądz, jako zakonnik. Ja doszedłem do tego po kilku latach gdzieś tam kapłaństwa, że no rytuały, wszystko tak, ale no, no, no nie znam, no nie spotkałem, nie doświadczyłem, tak? Więc no i co z tego? I teraz tragedia, nie wiem, sufit się zawali, coś. Nie no właśnie to, to jest dla mnie błogosławieństwo, że zobaczyłem, że nie znam, że zobaczyłem, że nie widzę. To Ciebie, Duchu Święty, proszę, żebyś mi zapalił, żebyś mi pokazał, to Ty mnie poprowadź. I tego Ci życzę na ten tydzień, żeby Cię Duch Święty poprowadził w to, czego nie znasz, w to, czego nie rozumiesz, w to, czego nie wiesz, z taką zupełną dziecięcą ufnością. Żebyś mógł zobaczyć, żebyś mogła doświadczyć, żebyś mogła nie poczuć, ale przeżyć. I tego Ci życzę, na to Ci błogosławię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. A do Twojego domu niech popłynie trochę ciepła, miłości, nadziei i takiego bandażowania siebie czułością. Tego życzę. Z Bogiem.